Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Czas po raz pierwszy w tym roku zobaczyć w akcji Tysona Fury'ego. W sobotni wieczór w Arabii Saudyjskiej wciąż panujący mistrz świata WBC w wadze ciężkiej zmierzy się z gwiazdą MMA Francisem Ngannou. Pojedynek odbędzie się na zasadach boksu, którego wielki czempion podejmie zawodnika w formule bokserskiej debiutującego. Nie trudno więc wskazać, kto jest tutaj faworytem. Wszystko wskazuje jednak na to, że dla Fury'ego będzie to tylko rozgrzewka przed walką o niekwestionowane Mistrzostwo Świata z Oleksandrem Usykiem, która prawdopodobnie odbędzie się tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Plusem gali w Rijadzie bez wątpienia jest jej undercard. Zobaczymy na nim kilka ekscytujących pojedynków w kategorii ciężkiej. Zapraszam zatem do wysłuchania mojej zapowiedzi nadchodzących wydarzeń. Na sam koniec materiału tradycyjnie podam informacje na temat transmisji, a sprawa pod tym względem jest tym razem dość skomplikowana. Tyson Fury to jedna z najbardziej wyrazistych bokserskich postaci ostatnich lat. To właśnie ten zawodnik zakończył panowanie Władimira Kliczki, krótko później popadł w ogromne problemy osobiste i znalazł się na skraju życia i śmierci. Następnie obserwowaliśmy natomiast jego walkę o powrót na szczyt zwieńczoną epicką trylogią z Deontayem Wilderem. W ostatnim czasie król Cyganów solidnie zapracował sobie jednak na to, by utracić znaczną część sympatii, jaką wcześniej zyskał. Ostatnią poważną walkę stoczył tak naprawdę półtora roku temu. Obronił wówczas pas WBC w starciu z Dillianem Whyte'em. W grudniu zeszłego roku rozbił Dereka Chisora, ale nie był to pojedynek godny rangi mistrzowskiej. Wiadomo było, że dla Chisory będzie to wyłącznie okazja do dobrego zarobku, bo sportowo konfrontacja zapowiadała się na całkowicie jednostronną i taką też się okazała. I można było machnąć jeszcze na to ręką, gdy wzięło się pod uwagę fakt, że na wiosnę miało dojść do wyczekiwanego przez cały świat starcia o wszystkie pasy z Oleksandrem Usykiem. Ostatecznie negocjacje jednak upadły i mniejsza już nawet o to, czy faktycznie z winy Fury'ego, czy po prostu strony się nie dogadały. Zachowanie Brytyjczyka przy okazji tych rozmów było momentami żenujące. Podczas gdy kibice czekali na walkę ich marzeń, Tyson Fury nagrywał kolejne filmy, w których obrażał Usyka i wysuwał coraz bardziej absurdalne żądania. Jego trash talking, przez lata pomysłowy i zabawny, stał się do bólu powtarzalny, arogancki i niesmaczny. A gdy do tego wszystkiego nadeszło jeszcze ogłoszenie, że w kolejnym występie król Cyganów zmierzy się z Francisem Ngannou, to złość fanów boksu stała się w pełni uzasadniona. Ngannou to na co dzień wojownik MMA. W tej właśnie dyscyplinie w latach 2021-2023 był mistrzem świata wagi ciężkiej najbardziej prestiżowej federacji UFC. W maju tego roku związał się jednak z organizacją PFL, co daje mu znacznie większą swobodę w doborze sportowych wyzwań. A wyrazem tej właśnie swobody jest fakt, że za moment zadebiutuje w zawodowym boksie, mierząc się z jednym z czołowych jego przedstawicieli. Urodzony w Kamerunie popularny Predator słynie ze swojej siły. W 2017 roku został nawet uznany za posiadacza najmocniejszego ciosu na świecie, po tym jak uzyskał najlepszy wynik po uderzeniu w specjalną maszynę. Podaję to jednak bardziej jako ciekawostkę, bo przecież na tej maszynie mierzyli się tylko niektórzy.
Co natomiast moim zdaniem najważniejsze, to fakt, że ta siła i tak nie powinna stanowić dla Tysona Fury'ego żadnego zagrożenia. W swoich zapowiedziach zwykle porównuję style obu zawodników i na tej podstawie staram się wytypować możliwy scenariusz pojedynku. Tym razem jednak takiej typowej analizy nie będzie, bo Francis Ngannou po prostu nie jest pięściarzem. On w boksie stoczy pierwszą walkę. Nie będzie mógł sprowadzić pojedynku do parteru, nie będzie mógł kopnąć. Nawet siła w jego rękach może okazać się nieznacząca, bo przecież rękawice bokserskie są nieporównywalnie większe niż te używane w MMA. Z treningów medialnych nigdy nie należy wyciągać zbyt daleko idących wniosków, ale nawet po ruchach Ngannou widać, że jest po prostu przedstawicielem innej dyscypliny. Uważam zatem, że w zbliżającej się walce od początku do końca absolutnie wszystko będzie pod kontrolą Tysona Fury'ego. Nawet sam fakt, że król Cyganów wychwala swojego rywala i mówi, jak jest on niebezpieczny, to ewidentny sygnał tego, że zdaje sobie sprawę ze swej gigantycznej przewagi i chce tylko podbić zainteresowanie oraz nadać swojemu spodziewanemu sukcesowi większą rangę. Nie spodziewam się tu nokautu w pierwszej rundzie. Podejrzewam, że na początku walki Fury da się rywalowi trochę wyszumieć, a sam będzie więcej popisywał się i tańczył niż boksował. Gdy jednak podejmie decyzję o tym, że czas walkę zakończyć, to przejdzie do rzeczy i po prostu ją zakończy. Jest dla Ngannou zbyt szybki, zbyt dobrze wyszkolony technicznie, a przede wszystkim jest pięściarzem. Nawet jeśli rywal sięgnie go jakimś mocnym i niespodziewanym ciosem, w co szczerze wątpię, to mówimy tu o zawodniku, który przyjął niejedną bombę od tak straszliwego punchera jak Deontay Wilder, a czterokrotnie podnosił się nawet po tych bombach z desek. Sylwetki gladiatora Fury oczywiście nie ma, ale widać, że do przygotowań się przyłożył, zapewne nawet bardziej już pod kątem tej potyczki z Usykiem. Uważam zatem, że przeciągnie Ngannou przez tych kilka rund, trochę się powygłupia, da show, ale jakoś przed połową walki zda sobie sprawę, że nie ma już co się przemęczać i wygra przez nokaut. Przed tego typu walkami zawsze dużo dyskutuje się o finansach i tutaj istotnie są one kosmiczne. Francis Ngannou ma zarobić do 10 milionów dolarów, co stanowi kwotę ponad trzykrotnie wyższą niż za wszystkie jego walki w UFC razem wzięte. W przypadku Fury'ego mówi się, że będzie to nawet ponad 60 milionów dolarów. Pojedynek jest zakontraktowany na 10 rund i odbędzie się na normalnych zasadach bokserskich. W stawce nie znajdzie się jednak oczywiście należący do Brytyjczyka pas mistrza świata WBC w wadze ciężkiej. W tym królestwie przepychu wyjątkowa będzie bez wątpienia cała otoczka. Już klipy promujące walkę zadziwiły świat, nie zabraknie też na pewno mocarstwowych akcentów, a na trybunach można spodziewać się ważnych postaci ze świata boksu i nie tylko. Będzie choćby Mike Tyson, choć wbrew powszechnemu przekonaniu nie w roli głównego trenera Francisa Ngannou. On tylko kilka razy pokazał się przy nim na filmach i powiedział trochę dobrych słów, by swoją osobą podnieść zainteresowanie. Ważniejsza będzie obecność w jednym z pierwszych rzędów Oleksandra Usyka, który po wygranej przez Fury'ego walce wyjdzie zapewne do ringu i stanie z królem Cyganów twarzą w twarz. Coraz poważniejsze źródła donoszą, że pojedynek o wszystkie mistrzowskie pasy w wadze ciężkiej naprawdę planowany jest na 23 grudnia. Niech więc Fury jak najszybciej kończy to starcie z Ngannou i niech broń Boże nie dozna żadnej kontuzji, by konfrontacja, na którą naprawdę czekamy, znów się nie wysypała.
Nie będę tu teraz odstawiać jakiejś szopki i deklarować, że bojkotuję walkę Fury kontra Ngannou. Budzi ona we mnie pewien niesmak i zupełnie mnie nie ekscytuje, ale obejrzę ją. Sportowo zdecydowanie bardziej wartościowy jest jednak undercard, na którym otrzymamy potężną dawkę grzmotów w wadze ciężkiej. A mnie najbardziej interesuje pojedynek Martina Bakole z Carlosem Takamem. Bakole to bez wątpienia top 10 królewskiej kategorii. Ostatnio w Rzeszowie rozbił Igora Szewadzutskiego, wcześniej rozprawił się z mistrzem olimpijskim Tonym Yoką czy Siergiejem Kuźminem i wydaje się, że stanowiłby zagrożenie dla każdego. Takam z kolei ma już 42 lata i w pewnym momencie wydawał się zawodnikiem będącym po drugiej stronie rzeki, ale ostatnio wygląda naprawdę nieźle. Najpierw wysoko zawiesił poprzeczkę Arsłanbekowi Mahmudowowi, a w marcu tego roku niespodziewanie wypunktował wspomnianego Tony'ego Yokę. W sobotnim starciu typuję zwycięstwo Bakole. Myślę, że w końcowych rundach zdoła on przełamać Takama. Spodziewam się jednak dobrej bójki w półdystansie, w której z obu stron będą padać bomby. Intrygująco zapowiada się co-main event gali, w którym dojdzie do pojedynku dwóch niepokonanych ciężkich z Wielkiej Brytanii, Fabio Wardleya i Davida Adeleye. Obaj zawodnicy mają imponujący współczynnik nokautów, choć to nazwiska na rozkładzie Wardleya robią większe wrażenie. Najcenniejszym skalpem wydaje się Nathan Gorman, są też Michael Polite Coffie czy Eric Molina. Wardley jest poważnie zweryfikowany i choćby z tego względu właśnie w nim widzę nieznacznego faworyta, żaden scenariusz nie jest tu jednak wykluczony. Przed ciekawym wyzwaniem stanie w Rijadzie Joseph Parker, były mistrz świata zmierzy się z Simonem Keanem. Po nokaucie z rąk Joe Joyce'a Parker odbudował się dwoma zwycięstwami, a tempo jego startów udowadnia, że jego planem wciąż jest namieszanie w czołówce wagi ciężkiej. By jednak udowodnić, że nadal się liczy, musi pokonać Kanadyjczyka Keana, który ma w rekordzie 23 zwycięstwa, w tym 22 przed czasem i tylko jedną porażkę. Trzeba przyznać, że ten imponujący bilans zbudowany jest głównie na zawodnikach co najwyżej przeciętnych. Tak czy inaczej pojedynek zapowiada się bardzo ciekawie i na pewno nie będzie dla Parkera spacerkiem. Łatwiejsze zadanie powinno czekać Arsłanbeka Mahmudowa. Niepokonany rosyjski król nokautu zmierzy się z juniorem Antonym Wrightem i powinien dopisać kolejne zwycięstwo przed czasem. Wystąpi też brytyjska nadzieja wagi ciężkiej, 18-letni Moses Itauma, dla którego będzie to już szósta walka w tym roku. I teraz obiecane informacje na temat transmisji, po których usłyszeniu raczej nie będziecie zadowoleni, tak jak i ja nie byłem. Galę w Rijadzie pokaże platforma DAZN, ale do jej obejrzenia nie wystarczy miesięczna subskrypcja. Trzeba wykupić dodatkowe pay-per-view w cenie 44,99. Co więcej, jeśli ktoś nie ma abonamentu DAZN, nie może zapłacić tylko jednorazowo za galę Fury Ngannou. By mieć możliwość wykupu tego pay-per-view, najpierw trzeba stać się subskrybentem, zapisując się na któryś z dostępnych planów. Tak, uważam, że to lekka przesada i że przynajmniej ci, którzy i tak co miesiąc płacą, powinni móc obejrzeć sobotnie wydarzenie bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Mimo wszystko myślę, że na przykład w ramach zrzutki ze znajomymi na wspólne oglądanie ta kwota jest do przełknięcia, bo czeka nas dobrych kilka godzin z wagą ciężką na najwyższym poziomie. Transmisja startuje już o godzinie 19.
A jeśli decydowalibyście się na wykup pay-per-view, to zachęcam, by zrobić to z poziomu mojego reflinka, który zostawiam w opisie. Wtedy część zainwestowanych przez Was pieniędzy wesprze moją działalność, co tym, którzy sobie tą działalność cenią, może trochę osłodzić poniesiony wydatek. Trzeba zresztą przyznać, że po dłuższym przestoju w październiku platforma DAZN ruszyła do przodu i większość dobrego boksu w tym miesiącu zobaczyliśmy właśnie na niej, co może też zwiastować przyspieszenie w kolejnych miesiącach. No dobrze, to tyle na dziś. Liczę na to, że ten sobotni wieczór przyniesie sporo emocji i do usłyszenia przy okazji podsumowania.